Pomóż zatrzymać koronawirusa. Dezynfekuj ręce. Zamów bezdotykowe stanowisko do dezynfekcji rąk z manualnym napędem nożnym Clean and Go. Clean and Go idealnie sprawdza się w przestrzeni publicznej, na przykład na przystankach autobusowych, placach zabaw, peronach kolejowych, przychodniach, urzędach, marketach, hotelach, szkołach i przedszkolach. Zamówienia i zapytania ofertowe clean and go małpa koordynacja kropka com kropka p l. Telefon sześćset sześćdziesiąt czterysta cztery czterysta sześćdziesiąt cztery.